Mówiąc krótko, jakieś tam małe trawniczki. Wobec tego komisja odrzuciła projekt uchwały.
Dziękuję. Komisja Społeczna? Dziękuję. Komisja Mienia? Dziękuję. Czy ktoś chciał zabrać głos? Pan Tryber?
Tak, chciałbym zabrać głos, podobny zresztą, jaki zabierałem podczas posiedzenia Komisji Finansowej, dlatego że według mnie pomysł przejmowania, jakichkolwiek przejmowania ulic od powiatu jest szkodliwy, jeżeli chodzi o finanse miasta. Oczywiście nie neguję tego faktu, że dla mieszkańców miasta nie ma żadnego znaczenia, jakie ulice w obrębie miasta są pod czyim zarządem. Czy to są miejskie, czy wojewódzkie, czy powiatowe w końcu. Oczywiście dla mieszkańców nie ma to żadnego znaczenia i też tak po części nie powinno mieć wielkiego znaczenia dla nas, dlatego że powinniśmy w ramach swoich możliwości remontować i polepszać życie mieszkańcom każdych ulic. I zresztą, tak jak zrobiliśmy to w poprzednich projektach uchwały, zgadzamy się na współpracę z powiatem w ramach takich inwestycji i nie ma tutaj żadnego problemu. Zależy to tylko od możliwości finansowych, jakie mamy, i od woli, jaką mamy. Możemy remontować każdą ulicę w mieście. Natomiast przypominam, że od kilku lat, w momencie kiedy powiat zafunkcjonował, część ulic w mieście było, czy stało się powiatowych i powiat w ramach tych obowiązków od tych lat jest zobowiązany do utrzymywania tych ulic. Myślę o odśnieżaniu, o sprzątaniu i tak dalej. W pierwszym roku robił to powiat sam, od drugiego roku już w ramach porozumienia z miastem miasto zajmuje się utrzymaniem tych ulic, a powiat w ramach tych pieniędzy, które by był zmuszony wydać na utrzymanie, robi remonty na swoich ulicach w mieście. W momencie, kiedy my przejmujemy ulice powiatowe, bez względu na to, czy robimy to na raty, czy jednorazowo, to z tych kilometrów ulic zdejmujemy również zobowiązanie powiatu do tego, żeby w ramach tych środków robił inwestycje na ulicach w mieście. Szczerze mówiąc, nie widzę najmniejszego powodu, żeby miasto rezygnowało w imieniu mieszkańców, rezygnowało z tych pieniędzy, które mógłby powiat przeznaczyć na inwestycje. Jeszcze raz mówię, nie ma żadnego kłopotu, żeby prowadzić inwestycje na ulicach powiatowych i nie ograniczają nas w tym zakresie żadne przepisy. Natomiast, tak jak mówię, przejmowanie jest to rezygnowanie albo zdejmowanie z obowiązku z powiatu w tej kwestii.
Na Komisji Finansowej pan starosta, oczywiście to jest moja interpretacja, powiedział, że nie tylko ulice w mieście powiatowe wymagają remontu, ale także inne ulice poza miastem powiatowe. Ja zinterpretowałem to w ten sposób, że powiat wydaje część pieniędzy na inwestycje powiatowe w mieście, ale gdy my zdejmiemy ten obowiązek, to te pieniądze też będą wydawane na inwestycje, ale niekoniecznie powiatowe w mieście, tylko poza miastem. To jest moja interpretacja faktycznie, ale można to przeczytać w protokole, bo było to wyraźnie powiedziane. Uważam, że podjęcie tej uchwały, zresztą jak każdej innej, przejęcia ulic powiatowych, jest uchwałą szkodliwą dla miasta.
Dziękuję. Każdy ma prawo mieć swój punkt widzenia. Ja akurat pozwolę się nie zgodzić. Udowodnię, że jest odwrotnie. Proszę Państwa, wyremontowanie ulicy Powiatowej i jej nieprzyjęcie to jest dopiero interes in minus. Dlatego, że w dalszym ciągu przychody z tych ulic, z tego tytułu, że pewne urządzenia i uzbrojenia leżą, będą wracać do powiatu. Natomiast jeżeli ulicę odremontujemy i przejmiemy, to nie ponosimy kosztów, które musimy ponieść na lokalizację różnych urządzeń, które w ulicy są.
Prawda, tak.
Teraz jeszcze skończę powoli. Jak pozwoliłem sobie zauważyć, bo mam zwyczaj jeżdżenia systematycznie po wszystkich ulicach miasta, stało się tak, że praktycznie my i tak w większości za nawierzchnię ulic powiatowych płacimy, ponieważ remonty, które musi przeprowadzać nasza spółka PEWiK, dostaje takie uwarunkowania, że pół jezdni i tak musi nakryć na nowo asfaltem. Tu Traugutta, Smętka, mogę przytoczyć kilka przykładów. W związku z tym chcę również przypomnieć, że status ulic w Giżycku w pewnym sensie ma uwarunkowanie historyczne i ten status nie jest zgodny z ustawą o drogach publicznych. Nie mieści się w definicjach o drogach publicznych, powiatowych, krajowych itd. On z pewnych względów był korzystny dla miasta Giżycka i tak przez lata się ciągnęło. Natomiast w chwili obecnej, skoro zmienił się ten stan prawny i definicja tych dróg, możemy przyjąć taką wariant. Dobrze, niech powiat zrobi, ale jak nie może, to co my ludziom powiemy? Ja przypomnę Państwu, że deklarowaliśmy publicznie, że przejmiemy ulicę Pomorską i zrobimy. I ja, jeśli mogę, no była taka dyskusja publiczna i była taka rozmowa. Ja tylko pragnę wyrazić swoje niezadowolenie, że tu w pomysłach jest rok 2014, także nie ja już będę tu odpowiadał za te pomysły. Niemniej jednak jakąś twarz winniśmy zachować i ja jestem przeciwnego zdania. Czy ktoś jeszcze chciałby?
Ja tylko ad vocem,
Dobrze, Pani Popielu, Pani Czaplicka, proszę.
Panie Przewodniczący i Panie Burmistrz i Panie Starosto. Ja osobiście jako radna to już za ulicę Pomorską chcę powiedzieć głośno i wyraźnie, że się wstydzę.
Bo ci ludzie tam mieszkający, kilka rodzin, od x czasu, jak jestem radną trzeci rok, ciągle walczą. Inne ulice są robione, mnie to nie obchodzi, czy to jest ulica powiatowa, czy to jest ulica miejska. Ci ludzie odprowadzają podatki, ci ludzie żyją tutaj w mieście, korzystają ze wszelkich usług tutaj w mieście i czas najwyższy ich zrozumieć. I czas najwyższy wyjść naprzeciw i rozwiązać ten problem. Czy tych mieszkańców tak mocno na tej ulicy nie lubimy? Czy ci mieszkańcy nie lubią naszych samorządowców? Nie rozumiem. Jeśli projekt jest zaproponowany przez panią burmistrz, uważam, że powinniśmy przyjąć razem i odremontować raz na zawsze tą ulicę Pomorską. Bo jak pamiętam, od x czasu pan burmistrz Czacharowski ciągle nas wprowadzał w błąd.
A nigdy nie wprowadzę.
Bo przecież przy obwodnicy będzie, do obwodnicy będzie wessana ulica Pomorska.
Być może będzie.
No to po co ten projekt dzisiaj? Być może, ale kiedy?
Czyli dalej wprowadzał błąd.
Prawda?
Nie wprowadzał.
Więc może wessana, ja tak sobie powiedziałam. Więc po prostu dajmy się na spokój, poprzyjmy ten projekt uchwały i uspokójmy tych ludzi tam mieszkających. Tak naprawdę niewiele.
Pan starosta prosił o głos, proszę uprzejmie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, tylko gwoli przypomnienia, na terenie powiatu giżyckiego mamy około 400 km dróg, w mieście Giżycku 40, które, jak tutaj słusznie zauważono, naprawdę nie mają statusu drogi powiatowej wynikającej z ustawy, z definicji w ustawie o drogach. Nie odnoszę się tutaj do podnoszonych argumentów, ale chciałbym na jeszcze jeden zwrócić uwagę, który tutaj nie został podniesiony, mianowicie my jako powiat, występując chociażby o środki pomocowe z różnych źródeł, czy to z tak zwanych schetynówek, czy tak z tak zwanych, czy ze środków europejskich, nie mamy szans na pozyskanie środków na drogi, która nie ma statusu drogi powiatowej, które nie powinna. Przecież to jest typowa droga osiedlowa i my naprawdę, miasto, gmina prędzej może pozyskać pewne pieniądze na to niż powiat. Stąd też, no proszę Państwa, spójrzmy też dookoła. W Ełku miasto przejęło wszystkie drogi. Mrągowo przejęło wszystkie drogi. W Kętrzynie prawie wszystkie. Myśmy na wstępie proponowali, żeby zachować, myśmy z tym wychodzili, żeby zachować główne ciągi przecinające miasto, ale mające, są tak zwanymi wylotami, prawda, z miasta, żeby to zachować, ale te wszystkie przecież osiedlowe ulice, zresztą jeszcze też i w części żwirowe, no nie powinny mieć statusu dróg powiatowych. Myślę, że to jest początek, będziemy rozmawiać. Jeszcze jeden argument no, przeciwko panu radnemu Trypkowi. Prawie wszystkie ulice na tym osiedlu są właśnie wyremontowane, są w miarę w dobrym stanie i myślę, że tutaj no, złego interesu państwo w tym nie robicie.
Dziękuję. Pani Czepińska, proszę.
Proszę Państwa, znaczy wydaje mi się, wydawało mi się i mam taką nadzieję zresztą, że ten projekt uchwały jest pewnym takim większym pomysłem w ogóle na ulicę. Tak mi się albo przypomniała w tej chwili nasza dyskusja a propos mieszkań i strategii mieszkaniowej, bo to się trochę też wiąże z pewną wizją. 2 miesiące temu sprzedaliśmy mieszkania komunalne, teraz chcemy znowu kupować. Prawda? I tutaj jest to samo z drogami.